Pojawiła się taka opinia, już nie pamiętam, kto to powiedział, że zamiast patrzeć na sondaże, to lepiej jest obstawiać w zakładach bukmacherskich, bo pewnie efekt byłby lepszy i skuteczność lepsza. Rzeczywiście sondaże generalnie poległy, jeżeli chodzi o te wybory, nie pierwszy i pewnie nie ostatni raz, a i tak wszyscy patrzymy na sondaże, jeżeli chodzi o nasze wybory prezydenckie, o te prawybory, czy w koalicji, czy, czy w PiSie.
Ale jeżeli chodzi o zakłady bukmacherskie, to, to trzeba sobie powiedzieć, że od kilku tygodni Trump był faworytem bukmacherów na wygraną.
No, nie dziwię się. I teraz, i teraz do czego zmierzam, że prawdopodobnie, to jest moja prywatna, moje prywatne zdanie i nawet tam z Igorem o tym nie rozmawiałam, ale moim zdaniem trzeba by się przyjrzeć i to ma pewien, ma, ma pewne przełożenie na was również, na nas też, na metodykę, właściwie metodologię badań społecznych, jaką, w jaki sposób te badania są przeprowadzane. Jest coś, jest jakaś immanentna wada w tych badaniach, coś się zestarzało, coś się zdezaktualizowało. Trzeba naprawdę na to spojrzeć, uwzględniając zmiany, jakie zaszły od czasów, kiedy tę metodologię, kiedy te nauki były budowane, powstawały, bo, bo jakby pokolenia studentów się uczą na wzorcach, które są z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych i to już nie ma zastosowania w dzisiejszym świecie. I um, oczywiście są naukowcy, którzy nadal to badają, tak, dostają, Kahneman dostał Nagrodę Nobla, tak, ale też ostatnio najnowsze badania naukowe tam podważają pewne tezy, które Kahneman stawiał, stawiał, bo na tym polega nauka, tak, że badania nie potwierdzają pewnych jego tez. I dążę do tego, żeby spojrzeć na metodyki, które wy macie u siebie, jeżeli stosujecie jakieś badania konsumenckie i tak dalej, to jakby wy cały czas, wiem, że biznes bardzo jest wrażliwy i bardzo szybko reaguje i wyciąga wnioski, ale powinniśmy również bardzo uważnie i bardzo wrażliwie i bardzo szybko dostosowywać metodyki analizy ryzyka. Jakby to, to powinien być taki precyzyjny mechanizm, który sobie kalibrujemy w miarę jak nam się zmienia świat. I podobnie uważam, że sondażownie też powinny sobie kalibrować te narzędzia, brać studentów z psychologia, socjologia, kognitywistyka, jakby żeby coraz te narzędzia były bardziej skuteczne i precyzyjne.
No to będę, no to będę fajne, że o tym mówisz, bo ja też zwróciłem uwagę, jakieś parę dni temu ktoś, ktoś mnie zapytał, nie wiem, czy to nie była jakaś rozmowa z tobą też, na kogo stawiam w tych wyborach. Powiedziałem, że według mnie Kamala, ponieważ aktywizuje kobiety.
Mm.
I czytałem, że sztab Trumpa Zdecydowanie powiedział, on w ogóle ignoruje ten kierunek, kobiety, młodzi mężczyźni.
Mhm. Tak, i to oni wygrali, tak.
I wygrał wysoko.
Młodymi, młodymi mężczyznami, to prawda.
I to jest, i, i to dla mnie jest taką też e, nauczką, bo ja też się złapałem w tą pułapkę. Mówię, aborcja, coś tam, kobiet jest więcej, jeden osiem w stosunku do, do mężczyzn, jakby mówię, statystycznie ma większe szanse.
Tak. Tak, tak, tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Nieprawda.